Dobra, zmiany, zmiany, co się zmieniło? Yy, ta ładowarka się zmieniła, wyleciał kontroler od wiatraka, wpadła ta ładowarka, wiatrak jest na przetwornicach, bezpośrednio działa to tam w komórce, działa to dużo, dużo lepiej. Te ładowarki zostały tak jak były. Ta przetwornica ewoluowała, dostała fajne zabezpieczenia na trzy szeregi P V i trzy kontrolery D C dwadzieścia cztery wolty. Do tego wskoczył licznik, tak, Atorch. On jest z Wi-Fi i łączy się po Tuya, bardzo fajny. No i ten taki dodatkowo, bo nie bardzo wiedziałem, czy mogę temu ufać. No więc zostawiłem ten pierwszy, który był, no i on tu jest przyklejony. Kolejna zmiana to jest to, że wskoczył Victron, czyli wskoczyły, wskoczyło cerbo, wskoczył bocznik. Yy, ten Heltec to jest, yy, zasilanie dla dwunastu woltów, dla obwodów, yy, przekaźników, tak? No bo to musi być jednak obwód separowany dla bezpieczeństwa. I kolejna zmiana, o, monitorek, tak? Kolejna zmiana to jest podstawowa falownik. Znaczy nie falownik, to jest inwerter. Inwerter, czyli mówmy sobie inaczej, przetwornica. Czyli tu wchodzi tylko i wyłącznie bateria i wychodzi A C out. Tu nie ma dojścia A C in. A C in załatwia mi właśnie ten S S R, który jest sterowany poprzez serwo i włącza mi zasilanie do A T S-a Flixara. Ten A T S jest o tyle fajny, on daje szesnaście, na szesnastu amperach, on działa w dwadzieścia milisekund. Czyli nie gasną komputery, nie gasną żarówki, nic nie mruga. Może delikatnie coś tam mrugnie, tak? Delikatnie. Ale przy tym, co było wcześniej, przy tym mechanicznym Chińczyku, to po prostu jest niebo a ziemia, bo przy mechanicznym Chińczyku lodówki potrafiły się wyłączyć. Natomiast tutaj jest cisza. Tutaj nic nie sk-, nic nie przeskakuje, nic nie strzela, nic nie iskrzy, co działo się przy chińskim A T S-ie. Ech, do tego wskoczyły inne B M S-y, czyli mam dwa J K i dwa, y, y, Jabada, tak? J B D. Nie, tu jest, nie jest napisane. Czyli tak jak było, jeden dwadzieścia cztery wolty, dwieście amperogodzin, dwieście amperogodzin, dwieście amperogodzin, dwanaście woltów łączone szeregowo. I tutaj są, y, moje pierwsze sto amperogodzinne dwunastowoltowe, połączone równolegle. I tam z tyłu jest jeszcze jeden dwanaście woltów, dwieście amperogodzin.
I to już jest w szeregu, dlatego mam trzy szeregi po dwieście amperogodzin, dwudziestoczterowoltowe. Każdy szereg z dwunastek ma po dwa balansery. I to jest na wtyczkach, wtyczka i zabezpieczone jest to bezpiecznikami tołpnikowymi czterdzieści amper, czterdzieści amper, czterdzieści amper i ten jest sto amperowy. Tak, do tego jest bezpiecznik taki, o, tylko że ja to traktuję jak rozłącznik, bo on ma dosyć dużą yy, zwłokę. Dobra, to to zamykamy. Tu nie ma nic więcej ciekawego. Tak, nie, tak miał być, dobra. No i <clears throat> busbary. Yy, Ktoś mi powie, że to są gówniane busbary. Możliwe, natomiast u mnie tutaj nie pojawiają się prądy większe niż sto amper, dlatego mogę sobie na to pozwolić. Tutaj przy maksymalnych obciążeniach temperatura była normalna, czyli taka jak na ścianie. dwadzieścia parę stopni. Czy o czymś jeszcze zapomniałem? Aha, dlaczego zmieniłem ten inwerter? Ponieważ wcześniej miałem te dwa poły, plus ten jeden mój chiński falownik z ładowarką P W M, który był cholernie głośny. I żeby było śmiesznie, ten jeden pierwszy mój cholernie głośny yy, wciąż działa. Natomiast yy, tak, ten mały poł, o, co go tak chwaliłem, że tak fajnie działa w hybrydzie, yy, miał jedną wadę. Nie wiem dlaczego. Zawsze pobierał osiemdziesiąt watów z sieci, a resztę dobierał albo z akumulatora, albo z P V, w zależności co było dostępne. Także nigdy, mimo że ustawiłem go w S B U i tryb S O L, nigdy nie było sytuacji takiej, żeby pobierał mi tylko i wyłącznie z baterii albo tylko i wyłącznie z paneli solarnych. Zawsze pobierał osiemdziesiąt watów z sieci. Na tamtych falownikach taki miałem jeszcze pół większy cztery przecinek dwa kilowata, ale on się też zesrał, tam się zesrała ładowarka M P P T, więc przestał ładować, a potem w ogóle jak z sieci zaczynał ładować akumulatory, to się włączał, wyłączał, włączał, wyłączał, robił cuda, więc miałem dokładnie też sprawny tylko i wyłącznie inwerter, tyle że tamten inwerter pobierał pięćdziesiąt watów na życie, a ten, jak wspomniałem, pobiera osiemnaście. Mówiłem o tej sprawności. Na tamtym systemie udało mi się uzyskać sprawność siedemdziesiąt przecinek osiem dziesiątych procent.
Czyli trzydzieści procent poszło w utrzymanie na życiu, przy życiu falownika, utrzymanie przy życiu wszystkich tych światełek, tych ładowarek i tak dalej, i tak dalej. Nawiasem rzecz biorąc, gdy wyłączę to wszystko, nie mam żadnych odbiorów, mam włączony falownik, mam włączone te wszystkie ładowarki, to z baterii pobiera mi osiemnaście watów. osiemnaście watów. Co do rozdzielnicy, no ja mam rozdzielnicę nową, przyszła mi nowa rozdzielnica dwunastka, więc muszę to jeszcze poukładać jakoś sprytnie. Wspomniałem, nie śmiejcie się z przewodów, ja lubię przewody. Termowizją jestem w stanie sobie określić, co mi się tu grzeje. trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, przewody dwadzieścia pięć, tu coś w rozdzielnicy trzydzieści trzy, no to jest bezpiecznik, tak? Nie, tam jakiś przewodzik się grzeje. No ale to ma trzydzieści dwa, trzydzieści cztery stopnie. Dobra. Yy, teraz z falownika wychodzi pięćset osiemdziesiąt watów. czterdzieści jeden decybeli. Falownik sobie tylko buczy. Także to jest jego jedna piękna cecha.